Rozpoczynamy kolejną część misji. Spotkaliśmy się z naszymi kolegami, w sumie nie naszymi, ale są po naszej stronie. To najważniejsze. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Baza do Foxhound, zgłoś się.
Foxhound receiving.
Foxhound odbiera, mów. Szwaby wysłały posiłki, aby wzmocnić dywizję artyleryjskie na północ od was. Wykorzystują most w waszej okolicy, przejęty przez pułkownika Hildebranda. Waszym zadaniem jest wyeliminowanie pułkownika i wysadzenie mostu. Raporty mówią, że most jest silnie broniony, ale musicie odnieść sukces za wszelką cenę. Odbiór.
Roger that.
Zrozumiałem. Bez odbioru. Sierżancie, idziesz przodem. Idziemy. Tak wyglądał wstęp. Pamiętacie, tam myśmy walczyli ostatnio, z tyłu. Ciemno jak, no ogólnie bardzo, bo jest noc. Cel misji. Znajdź i zniszcz stanowisko artylerii. Pozostały dwa, czyli są dwa stanowiska artylerii. Mapa mówi, że gdzieś przed nami.
Let's keep our eyes peeled for enemy artillery.
Miejmy oczy szeroko otwarte na artylerię wroga. Okej, mam już bardzo szeroko otwarte oczy. Sprytnie sobie do boku. O, o, czekajcie, coś, coś jedzie. Czy to, to jest wróg? O kurde, ale mają celność skubani. Nie, nie ma przybliżenia. O, padają jak kawki. Świetna broń. Okej, apteczka. Zamknięte. No tu raczej artylerii wroga nie będzie. Nie wiem, po co za mną łazicie. Szukajcie artylerii wroga. Tak jest. Ach, kurde, refleks wyrobiony w poprzednich grach procentuje. No, trafił mnie. Ale jakoś tak delikatnie trafił. O, i już po wszystkim. Wiaderko. Broń. Mam maksymalnie. No, chłopaki, przydajcie na coś. No, ktoś tam przebiegł. Wróg z flanki. Tam jest. Tam jest, dobra, nie widzicie go, dobra, to ja wam tu pomogę. Ktoś tu musi te tyły ubezpieczać. Haha, a kuku. Z tej strony, dobrze. No i fajnie. Chłopaki, wszystko trzeba zrobić. Znaczy niby czerwony beret, a głupi to jak... No nie biegnaj za mną tak. Szukajcie artylerii wroga, no. Panowie. O, kto strzela? Snajper? To nie jest najlepsza broń. Ha, ta jest.
Okej. Coś tam na horyzoncie majaczy. Majaczyło.
We need fire on that windmill.
Snajper, potrzebujemy ognia na ten wiatrak. Na ten wiatrak? Czy to tam jest snajper? Na wiatraku? To znaczy potrzebujemy ognia na ten wiatrak. Już tam idę. Gdzie ten snajper jest? W środku wiatraku? O, ty, jest przejście. No to panie snajperze. Ja i mój ster. Dobra, okej. Tu go z boczku, z boczku i przez okienko. Dobra, pyk. Dobra, osłaniamy wiatrak. Haha, zabity. To, to alarm włączał w ten sposób? Nie wiem, nie wiem. Okej. Panowie, to weźcie, przynajmniej na coś. Dobrze, że, że moim celem misji nie jest, żeby ich chronić, bo to była masakra. No, nie, nie widzieliście wiatraku nigdy? No. Wy, wypadł, wypadł, tu się mąkę robi, no. Dobra, chodź sobie oglądnij. No, no zobacz, no, no chodź, chodź bliżej, no. No, oglądałeś? <laughs> Haha, zamykamy drzwi. No, stańcie w wiatraku. Dobra, tam, tam ktoś jest. Kurde, to jest, to jest naprawdę sporo przeciwników. Dobrze, że mam fajną broń, to jakoś to idzie. Okej, możemy tu wejść? Nie, nie możemy. No, zresztą i tak w środku nic nie ma. Jest tak ciemno, że ja ich ledwo widzę. Praktycznie strzelam, strzelam w cień i patrzę, czy się rusza. Czekajcie. Ty, poczułem się chyba zbyt pewnie, bo tak wlazłem między nich. <laughs> No dobra, wiecie, to jest początkowy etap gry, więc... Może dlatego tak mi dobrze idzie, bo to jest po prostu proste.
Good work, chaps. Now let's destroy this cannon.
Dobra robota, chłopaki, teraz zniszczmy to działo. Dobra, tylko jakie działo? Gdzie?
Here we go. Barnes, wait for my order.
Zaczynamy. Barnes, idziesz za mną. Zaczekaj na mój rozkaz. Co tam się dzieje? Hello? Mam nadzieję, że gra się nie zepsuła. Aha, wysadzałeś drzwi. Dobra. Tu jest działo. Nie spodziewałem się, że będzie w tym. Wow, tego też nie spodziewałem. Haha, ślepe to jak. No, panowie, nie potraficie mi trafić w ogóle. No i co, mam to wysadzić?
Sergeant, get a demolition charge on this flak cannon.
Sierżancie, podłóż ładunek wybuchowy pod to działo.
Set the charge and rejoin the rest of the squad outside.
Później dołącz do reszty oddziału na zewnątrz. No dobra. Jakbyś ty nie mógł tego zrobić, to podłożenie tej bomby zajęłoby mu znacznie krócej niż, niż wytłumaczenie mi, co mam zrobić. No się chłopaki ustawili ładnie.
No. Niemcom się to nie spodobało. Czy tam nazistom. To jest dokładniejsze. Poprawność polityczna. Wiecie, wtedy to nie były Niemcy, to byli naziści. Niemcy to nas kochali od zawsze, ale naziści nas nienawidzili, no, rozumiecie? Tak to wygląda.
Keep moving! Staggered formation!
Ruszać się, formacja rozproszona, dalej. Czy są jakieś miny, czy coś? Coś tu zasiali? Ej, jest zdecydowanie zbyt ciemno. Ja to spróbuję tę misję trochę podjaśnić, ale z drugiej strony no zakładam, że jest noc. Jest noc, ma być ciemno. Ej, gdzie my idziemy? Co to? Pociąg?
They're moving artillery along those tracks.
Przesuwają artylerię wzdłuż tych torów. Musimy wysadzić most i odciąć ich linię zaopatrzenia. Aha. Ten most, rozumiem, tak?
Demo this drainage grate.
Calloway, wysadź tę kratę kanalizacyjną. Barnes, schowaj się tu ze mną. Ruszać się. No dobra. No to są schodać. Gościu wysadzi kratę. Słuchajcie, mamy wysadzić most, ale w praktyce to nie jest most, to jest wiadukt. Tak mi się wydaje. Dobra, idziemy. No i co? Gdzie te bomby podkładamy? No, ktoś, ktoś coś wysadza, czy coś? Halo. Kryć się, Barnes, idź przed ten dom. My ich wypłoszymy, a ty ich wykończ. Do roboty. No, brzmi jak plan misji. Ale zapiszę sobie. Ja, coś poszło nie tak. Mhm. Dobra, chłopcy, zostało nas tylko trzech. Bądźcie czujni. Trzymajcie się blisko. Ale patrzcie. Z cały początek misji nikt nie umarł. No tak, to było pewnie zaplanowane i nagle umarło ich paru. Refleks, refleks, chłopaki, refleks. A i ten Sten jest świetny, jest szybki. Drodzy widzowie, jest celny. Nie jest tak jak w Return to Castle, nie przegrzewa się. Apteczek jest mnóstwo co krok. Ja życia praktycznie nie tracę, bo jestem szybki i celny. <laughs> Jak widać na załączonym obrazku. Dobra, co my tu robimy? Idziemy z, z pułkownikiem na siano. Tak się, drodzy widzowie, wywalcza awanse w tej armii. Tam nic nie ma. Cel misji. Znajdź i zniszcz stanowisko artylerii jeszcze jedno. Dobra, to gdzie ono jest? Strzałka pokazuje, że gdzieś tam. No dobra, oczywiście my nie idziemy, drodzy widzowie, za celami misji, tylko idziemy przeszukiwać różne rzeczy. Wow, jak to się zrobiło ich pełno nagle. Skąd? Nienawidzę tego w grach. Nienawidzę, mówiłem to już wiele razy. Kiedy macie pusto i nagle wychodzi pięciu przeciwników. Znikąd. No znikąd, gdzie wyście siedzieli? No gdzie wyście siedzieli, co? Gdzieś ty siedział? Przyznaj się. Jak któryś z was powie, gdzie siedział, to was oszczędzę. Co wy na to? Amnezję wam zrobię. Skąd wylazło piętnastu przeciwników nagle?
Ech, może ja za bardzo nad tym myślę. To tylko gra, to tylko gra, spokojnie, to, to tylko gra. Mogli wyleźć skąd chcieli.
Close! Stick together!
Zbliżamy się, trzymać się razem. Ile was w ogóle tu jest? A, nas trzech. To ty masz oko podbite? A, spokojnie. Zajdziemy z boczku. Aha. No to też spokojnie. Zajdziemy z tego boczku. Ta brama się otwiera? Zamknięta.
Let's clear this house and see if we can't get a better vantage.
Oczyść ten dom i zobaczymy, czy nie będziemy mieli z niego lepszego punktu obserwacyjnego.
Follow me.
Za mną. Mam co do tego złe przeczucia. No dobra. Ja też ciężko się czyta mikroskopijne napisy, zwłaszcza jak szybko uciekają, zwłaszcza jak do ciebie strzelają. Tak więc sorry za moją dykcję. Okej, dobra. Ciach, wchodzę. Jak oczyścić, to oczyścić. Haha. Od tyłu ich, od tyłu ich. Trzeba naszym pomóc, chociaż mam wrażenie, że nasi są nieśmiertelni. Jak gra przewiduje, że zginie dwóch, to zginie dwóch. Jak nie przewiduje, że ktokolwiek zginie, wszyscy przeżyją. O ty skubańcu. Zaskoczył mnie. No i pięknie. Nie żyjesz? I dobrze. Tak trzymać. O, jest i działo. Aha. Czyżbym nie mógł was zabić?
Take a look, Sergeant.
Spójrz, sierżancie. No spojrzałem już.
Private Wilson will go scout the bridge. You take out the eighty-eight down there.
Szeregowy Wilson, pójdziesz na zwiad przy moście. Ty, czyli ja, zdejmij tamtą osiemdziesiątkę ósemkę.
I'll provide covering fire from here. Wait for my signal before attacking.
Będę prowadził stąd ogień zaporowy.
Move out.
Czekajcie na mój sygnał przed atakiem. Odmaszerować. Aha. No dobra. Którędy mam wyjść? Aha, teraz drzwi są drzwi otwarte. No faktycznie widok jest stąd niezły. Ale nie możemy ich stąd zabić, bo dlatego nie przewiduję. Okej, okej, zaporowy rób. A ja wchodzę od tyłu. O, jest i most! Czyli tam to było wiadukt jednak. Dobrze, żebym to przewidział. Okej, mam bombę? Mam bombę. No i cele misji wykonane. Będzie duży boom czy mały boom? Zobaczymy. Zabije mnie czy nie zabije? Zabije, nie zabije, zabije. Wow, nie zabiło. Dobra. No i fajnie, cele misji wykonane. Jak jest konkretny? Powinien się przegrupować.
Nice work, Sergeant.
Dobra robota, sierżancie. Dziękuję. Musiałem tylko podłożyć bombę. To było strasznie trudne. Po, po, po.
Wasn't able to make it to the bridge.
Nie udało mi się dotrzeć do mostu, ale znalazłem inną drogę przez rzekę.
Found another way across the river. Follow me.
Za mną. Nie udało mi się dotrzeć do mostu. No faktycznie do, dotarcie do mostu jest bardzo trudne. Pokaż jakąś, jaką inną drogę znalazłeś. Mhm. Tylko gdzie jest ten most? Będziemy musieli poszukać mostu. Gdzie on może być? Dowiemy się w następnej misji. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć.